jeden zero.
Tak? Bramka jest.
Jest! dwa jeden. dwa zero, przepraszam. To może być decydujący.
Nie daj się!
Jest dwa jeden, no czyli zgadłem. No to teraz może być decydujący. Jest bramka, jest wiktoria. Było blisko.
Jak Paco to wyciągnie, to Paco jest
Mamy remis.
Który teraz, kurwa?
I zaczynamy od nowa. Następnych oddelegować proszę. Teraz już po kolei, jeżeli będzie się przedłużało. No, brawo. No i czyżby decydujące? Albo kontynuujemy. No to nie muszę mówić, kto obronił tytuł. Brawo dla obydwu ekip, ale największe chyba dla gospodarzy, bo po raz trzeci z rzędu wygrywają ten turniej. Także chwila na ochłonięcie i zapraszam wszystkich tutaj pod kosze na dekorację. Pędzel, brawo, brawo! Tak się bawi Lutkowo.
A przed turniejem prosiłem, żeby odpuścili, ale zawzięci. Dobra, brawo chłopaki, chwila na ochłodę i jedziemy, jedziemy z wręczaniem nagród.